Cześć! Na początek mała zagadka smartfonowa. Jaka marka obecna jest na polskim rynku ponad rok, a jej świadomość wśród polskich klientów jest taka? To jest Infinix. Ale być może w rozruszaniu tej marki pomogą smartfonowe nowości, które dzisiaj pojawiły się na polskim rynku, a jest ich kilka. Wśród nich jest Infinix Note trzydzieści Pro, którego cena to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tej cenie otrzymujemy smartfon całkiem interesujący. Ma AMOLEDowy ekran o częstotliwości odświeżania stu dwudziestu herców, ma ładowanie indukcyjne piętnaście watów, co prawda, no ale mimo wszystko przecież to wystarcza. E, ładowanie szybkie, sześćdziesięcioośmiowatowe przewodowe. Do tego ma gniazdo jack trzy i pół milimetra, do tego ma dual SIM standardowy, oprócz tego ma microSD. Czy coś mogło pójść nie tak? No kilku rzeczy temu smartfonowi brakuje, inne niekoniecznie działają tak, jakbyśmy tego chcieli. A czy mi się ten smartfon podoba, czy nie, albo co mi się w nim podoba, co mi się w nim nie podoba, no to o tym usłyszycie za chwilę. Zapraszam na pigułkę informacji na temat Infinix trzydzieści, e, Infinix Note trzydzieści Pro. Zacznę od zestawu sprzedażowego, bo ten jak na relatywnie tani smartfon jest bogaty. Mamy tu bowiem ładowarkę sześćdziesiąt osiem watów, słuchawki przewodowe w postaci podstawowych pchełek, plastikowe etui ochronne oraz szybkę ochronną na ekran. Jeśli chodzi o wzornictwo, zastosowano tu sprytny zabieg w postaci obudowy mieniącej się na bardzo wiele kolorów. Z całą pewnością nie można o nim powiedzieć, że wygląda nudno. Gorzej natomiast prezentują się moim zdaniem oczywiście krawędzie, które wyglądają wręcz odpustowo. I nie chodzi mi o to, że są wykonane z tworzywa sztucznego, a o fakt, że strasznie się błyszczą i jakoś tak, no nie wiem, sprawiają wrażenie tandetnych. Inna rzecz, że bardzo mi się nie podoba też, że szufladka na karty wszelakie znajduje się blisko krawędzi, a nie po jej środku. Ogólnie jednak jakości wykonania nie mam nic do zarzucenia. Wyświetlacz to jeden z najmocniejszych punktów Infinixa Note trzydzieści Pro. Producent postawił tu na AMOLEDowy panel, który naprawdę bardzo dobrze sprawuje się w swojej roli. Ekran ma przekątną sześć przecinek siedemdziesiąt osiem cala, rozdzielczość Full H D plus, częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców i próbkowania dotyku trzysta sześćdziesiąt herców. Największy zarzut? Chyba to, że aby móc korzystać z telefonu w słońcu, konieczne jest włączenie domyślnie dezaktywowanego trybu wysokiej jasności. Ale wierzcie mi, bez niego w pełnym słońcu na maksymalnym nastawie jasności niestety niewiele widać. Dodam też, że czujnik światła ma tendencję do zbytniego rozjaśniania ekranu. A no i pełnego Always on Display też nie ma. Rozwiązanie to działa wyłącznie na chwilę. Co z samą pracą smartfona? Infinix Note trzydzieści Pro nie jest smartfonem, który zaskakuje pod tym względem. W końcu MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem gigabajtów ramu nie ma aż takiego potencjału, by jakkolwiek zaimponować. Mimo wszystko jednak przyznaję, że telefon ten działa po prostu poprawnie. Nie zacina się i nie grzeje. Wydajnościowo trudno spodziewać się po nim cudów, niemniej nie wprawia w irytację i pozwala zrobić wszystko to, czego w danej chwili od niego oczekujemy. Mam tu na myśli oczywiście podstawowe zastosowania. Granie w bardziej wymagające gry albo lepiej odpuścić, albo zejść z detalami do najniższych. O ile jednak jestem w stanie przymknąć oko na nieco dłuższe ładowanie aplikacji, tak strasznie irytują mnie nieprzetłumaczone na nasz język elementy interfejsu. Co prawda nie ma ich dużo, ale jednak się trafiają. Telefon, co ważne, działa w oparciu o Androida trzynaście z nakładką X O S, która momentami doprowadza mnie do szału.
Niektóre elementy są dziwnie pochowane, wśród nich na przykład Always on Display czy statystyki baterii. Dla mnie jednak istotne jest to, że Infinix startuje z Androidem trzynaście, który ma być aktualizowany tylko przez dwa lata. Producent deklaruje kwartalne łatki, no i te dwuletnie aktualizacje systemu, czyli de facto może się okazać, że dostanie tylko jedną dużą aktualizację Androida. Infinix Note trzydzieści Pro został wyposażony w takie moduły łączności jak cztery G, czyli pięć G tutaj nie uświadczymy, G P S, Bluetooth, N F C oraz Wi-Fi. Każdy z nich działa w porządku, natomiast samo Wi-Fi nie osiąga nawet połowy potencjału łącza, z którego korzystam. No pod tym względem powiem Wam, że jest mocno średnio. Natomiast sama jakość rozmów stoi na niezłym poziomie, ale głośnik do rozmów mógłby być głośniejszy, bo czasem zdarzyło się, że kogoś nie dosłyszałam. Urządzenie ma na pokładzie dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej, niestety w starszym i wolniejszym standardzie U F S dwa dwa. Co jednak ważne, pamięć można rozszerzyć przy użyciu slotu kart microSD i co jeszcze istotniejsze, nie musimy wybierać, czy w danej chwili chcemy skorzystać z dwóch kart nano SIM czy z microSD. Z audio natomiast jest ciekawa historia. Na górnej krawędzi telefonu umieszczone jest bowiem logo J B L, które mogłoby sugerować świetną jakość dźwięku. Niestety tak nie jest. Głośniki są stereofoniczne, ale wysokie, średnie i niskie tony brzmią po prostu nijako. Dodatkowo są płaskie z zerowym basem. Dźwięk jest jednak donośny i to chyba jest jego największy plus. Skaner odcisków palców zintegrowany został z włącznikiem, działa wręcz błyskawicznie. Nieco inne wrażenie odniosłam natomiast w stosunku do rozpoznawania twarzy, które w moim przypadku okazało się dość kapryśne. A czas pracy? Infinix Note trzydzieści Pro został wyposażony w akumulator o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. To w połączeniu z budżetowym procesorem może zwiastować propozycję dla osób, które nie lubią sięgać po ładowarkę zbyt często. No i rzeczywiście tak jest. Używając telefonu umiarkowanie, będziecie mogli go ładować spokojnie co drugi dzień, a nawet sporadycznie na Wi-Fi co trzeci dzień. Infinix Note trzydzieści Pro to telefon, który kosztuje tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A wspominam o tym teraz, bo warto postawić cenę obok możliwości ładowania. Bo możecie nie wierzyć, ale telefon ten wspiera nie tylko szybkie, bo sześćdziesięcioośmiowatowe ładowanie przewodowe i ładuje się w czterdzieści pięć minut, ale też ładowanie indukcyjne piętnastowatowe, no co prawda moc jest niska, ale zawsze coś, jak i ładowanie zwrotne, zarówno przewodowe, jak i bezprzewodowe. No powiedzcie, że to robi wrażenie. Jeśli natomiast chodzi o możliwości foto, Infinix nigdy nie brylował i w tym przypadku no, jest podobnie, aczkolwiek odniosłam wrażenie, że jakiś tam progres nastąpił względem poprzednich modeli. Powiedziałabym nawet, że Infinix Note trzydzieści Pro robi całkiem niezłe zdjęcia, jak na swoją cenę, przy czym one są dość mocno nierówne, bo robiąc dwa zdjęcia chwilę po sobie, dosłownie lekko zmieniając kadr, zdjęcia się potrafią między sobą różnić zarówno kolorami, jak i kontrastem. Najważniejsze jednak grzechy główne tego aparatu to tendencja do przepalania jasnych scenerii, przede wszystkim nieba, przejaskrawione, nienaturalne kolory i sporo szumu w ciemniejszych sceneriach. I mam tu na myśli nie tylko zdjęcia nocne. Kupując ten smartfon trzeba być w stanie przełknąć to, co wymieniłam, ale również brak ultra szerokiego kąta i bardzo kiepskie zdjęcia nocne, zwłaszcza gdy brakuje światła. Oczywiście trzeba liczyć się także z brakiem zoomu cyfrowego, a zatem cokolwiek będziemy zoomować, nie będzie to optyczne.
Zresztą w tak tanim telefonie to chyba trudno się tego spodziewać. Zdjęcia nocne, no już wspomniałam, czasami lepiej wychodzą w trybie automatycznym, innym razem w nocnym, gdy jest sporo światła, radzi sobie całkiem nieźle, no ale gdy zaczyna go brakować, tryb nocy stara się rozjaśniać kadr kosztem negatywnego wpływu na kolory. Zresztą możecie sami ocenić te zdjęcia. Selfie natomiast oceniam jako no okej, w porządku. Z kwestii technicznych dodam jedynie, że aparat przedni robi zdjęcia w trzydziestu dwóch megapikselach, natomiast po przejściu w tryb portretowy w ośmiu. Zbliżając się ku końcowi. Infinix Note trzydzieści Pro jest smartfonem za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a mimo to oferuje AMOLEDowy ekran o częstotliwości odświeżania stu dwudziestu herców, ładowanie sześćdziesiąt osiem watów, ładowanie indukcyjne i Androida trzynaście. Do tego jest ciekawy o tyle, że jest wyposażony w gniazdo jack trzy i pół milimetra, dual SIM i osobno slot kart microSD, a także spory akumulator zapewniający długi czas pracy na jednym ładowaniu. Nie wszystko jednak poszło tak jak trzeba, ale biorąc poprawkę na cenę, na pewne aspekty można przymknąć oko. Nie wszyscy potrzebują ultra szerokiego kąta w aparacie, choć akurat ja nad jego brakiem ubolewam, pełnego Always on Display czy pięć G. Zwłaszcza że w tej cenie wciąż nie jest to standard, choć coraz częściej występuje. Z rzeczy, które warto jeszcze wymienić, to jakość zdjęć, zwłaszcza w gorszych warunkach, kiepskie głośniki, zdarzające się braki w tłumaczeniach interfejsu, czy jakość nagrywanego wideo. Podsumowując, warto spojrzeć na konkurencję. W podobnej cenie mamy między innymi POCO X pięć pięć G i Motorola Edge trzydzieści Neo. Ale nie tylko, bo konkurencja jest naprawdę spora. Czy w obliczu tak gęsto zastawionej półki Infinix Note trzydzieści Pro ma jakieś szanse w walce o klienta? Czas pokaże.
Na temat Infinixa Note trzydzieści Pro wiecie już naprawdę sporo. Nie powiem, że wszystko, bo wszystkiego Wam nie powiedziałam, natomiast na pewno wiecie wszystko to, co chciałam Wam na jego temat przekazać. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o Infinixie Note trzydzieści Pro. Jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy. Zostawiajcie je tam. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!